Wiedza książkowa to świetne określenie. Książkowa, tak samo jak uczony, wyuczył się podsuniętych mu treści, rozpowszechnia je dalej. Cała nauka dotycząca tych tematów to czyste science fiction, jednak świetnie promowana jako jedyna prawda. Nie śmie jej podważać, nie. W większości obserwacji nie pokrywają się z tym, co głosi ta religia oparta na fantazji i wierzeniach. Ja oczywiście też nie mogę wiedzieć, czym jest księżyc, bo niby skąd? Jednak nie wykazuje on żadnych opisywanych przez oficjalną religię cech dotyczących kształtu, ruchu, cieni czy rzekomo odbijanego światła. Przypasty się cieszą, że im pokazano sztuczną grafikę jako rzeczywiste zdjęcie. Łykają wszystko, co im kontrolerzy podadzą na tacy od toksycznych medykamentów, po które ustawiają się w kolejkach.
Aż po kolejną hollywoodzką produkcję z kosmosu. Nie myślące kserokopiarki spamują rzeczywistość swoją upierdliwą obecnością. Ha ha ha! Sztuczna inteligencja przejmuje kontrolę. Bu, bu.
Ich wiara jest bardzo głęboka. Czcią namiot przykryty dziurawym workiem na śmieci, owiniętym taśmą i folią aluminiową, który zobaczyli na sztucznie wygenerowanej grafice, którą nazywają zdjęciem, wierząc, że znajdował się na powierzchni księżyca. Zdjęć też nie ma żadnych prócz tych, które amatorzy mogą sobie sami wykonać z ziemi. Robaki w mózgu to obecnie najbardziej rozpowszechniona choroba i nie jest bezobjawowa jak ta. I nie jest bezobjawowa jak ta. I nie jest bezobjawowa jak ta.
Którą tak głęboko uwierzyli, że dobrowolnie zakładali po dwie warstwy worków foliowych na twarz, żeby skażone niewidzialnym wrogiem powietrze się do nich nie przedostało. I to tu jest foliarzem. Ha! Skutkowało to obumarciem niektórych części już wcześniej zarobaczonego mózgu. I mamy dziś dookoła plagę umysłowych botów nękających tych, którzy śmią nie wyznawać ich religii. Ha! Sztuczna inteligencja przejmuje kontrolę.
Po kolejną hollywoodzką produkcję z kosmosu. Nie myślące kserokopiarki spamują rzeczywistość swoją upierdliwą obecnością. Sztuczna inteligencja przejmuje kontrolę. Sztuczna inteligencja przejmuje kontrolę.